Z jednej strony wielkie pieniądze, zatrzymania, zarzuty.
pięćdziesiąt pięć osób z zarzutami. Łącznie e, wszystkie te osoby usłyszały dwieście sześćdziesiąt zarzutów.
I polityczna gra.
Fejkowa szkoła służąca tylko do jednego – produkowania fejkowych absolwentów po to tylko, żeby mogli dorwać się do lukratywnych posadek.
Trudno respektować dzisiaj te dyplomy.
Z drugiej strony oni.
Ja się broniłam w kwietniu.
Zwykli studenci.
Mhm. To znaczy na ten moment nic nie wiemy o tutaj możliwości wydawania dyplomów.
Których życie legło w gruzach przez aferę Collegium Humanum.
Jestem bez dyplomu, nie mam pracy. Przeszły mi obok nosa z pięć ofert.
Brakuje ocen z dwóch ostatnich semestrów.
Nas tak zlewają totalnie, mają nas gdzieś. W ogóle jakby nie szanowali ludzi.
Brak możliwości podejścia do egzaminu dyplomowego, brak komunikacji, niewydawanie dyplomów.
Po kolei odpowiem.
Tracimy pracę po prostu przez tą bezczynność uczelni.
Będę zaraz widział się z panią minister Nowacką.
Chodzi o to, żeby teraz to zrobić, tak? Wchodzimy do ministerstwa? No to trzymamy pana ministra za słowo.
Prosimy, żebyście państwo wyszli do nas i porozmawiali. Od dziewięciu miesięcy chowacie głowy w piasek. Chcielibyśmy z państwem porozmawiać. Z władzami, z rektorem, z zarządcą restrukturyzacyjnym.
Dopiero ten protest sprawił, że afera Collegium Humanum zaczęła mieć też ich twarze. Choć oni swoje indywidualne wojny toczą od wielu miesięcy.
Nie mogę pójść do pracy, czekam już siedem miesięcy. Co w takiej sytuacji?
My nie mamy możliwości wydania dyplomu.
Uczestniczyłam w zajęciach co dwa tygodnie. Napisałam sama pracę, obroniłam się, a zarzuty, że to jest ściema, bo ktoś kupił M B A, dyplom, no to jest bardzo upokarzające, bo my chodziliśmy rzetelnie na te zajęcia od rana do wieczora. Od ósmej mieliśmy zajęcia, ósma, ósma trzydzieści do dwudziestej pierwszej.
Pani Joanna mieszka pod Lublinem, ma troje dzieci. Studia z pedagogiki przedszkolnej i wczesnoszkolnej zaczęła, by mieć pracę swoich marzeń.
Gdzie pani by chciała pracować?
Z przedszkolu na razie, zdobyć wiedzę w przedszkolu, w takich grupie trzy czterolatków, takich maluszków. Takich najfajniej się pracuje.
Za studia na tej uczelni zapłaciła kilkanaście tysięcy złotych. Zaliczyła wszystkie przedmioty.
To jest miesiące pisania.
Przy trójce dzieci.
Tak, przy trójce dzieci.
To była praca po nocach nad tym, żeby to powstało.
tak. Do nocach, do, do rana czasem.
Pracę magisterską napisała o relacjach nauczycieli z rodzicami.
Kiedy odbyła się obrona pani pracy?
Obrona moja odbyła się jedenastego kwietnia bieżącego roku. I od tamtej pory y, czekam.
Gdy niczego nieświadoma pani Joanna przygotowywała się do obrony pracy magisterskiej, w mediach zaczęło wrzeć o Collegium Humanum.
sześćdziesiąt zarzutów postawiono rektorowi Collegium Humanum, gdzie dyplom studiów M B A można było po prostu kupić.
Rektor jest w areszcie. Chodzi o korupcję. Fikcyjne kształcenie. Dyplomy M B A niemal od ręki.
Ostatecznie rektor Paweł C. usłyszał blisko sto zarzutów, w tym zarzut kierowania zorganizowaną grupą przestępczą. Na czym według śledczych polegał przestępczy mechanizm? Kierowana przez Pawła C. uczelnia miała od ręki wydawać dyplomy M B A, umożliwiające zasiadanie w państwowych spółkach, a to musiało kusić wielu.
Zarzuty korupcyjne dla Ryszarda Czarneckiego i jego żony obojgu grozi do dziesięciu lat więzienia.
Obok Ryszarda Czarneckiego zarzuty usłyszał między innymi były poseł PiS Karol Karski, a także prezydent Wrocławia Jacek Sutryk. Prokuratura zapowiada, że to nie koniec.
Byłam w szoku totalnym, że takie rzeczy się dzieją, bo wcześniej myślałam, że takie rzeczy dzieją się w filmach, serialach bądź książkach.